Bezprzewodowe słuchawki Apple AirPods MMEF2ZM to funkcjonalne urządzenie, którego wysoka jakość dźwięku w formacie AAC pozwoli Ci doświadczyć wyjątkowego brzmienia. A dzięki wykształtowanej wiązce akustycznej dźwięk jest czystszy i pozbawiony szumów otoczenia. Lubisz rozmawiać przez słuchawki? Ten model posiada bogate, wysokiej jakości brzmienie odtwarzania, ale także rozmów. Komfortowe rozmowy maksymalnie do 11 godzin i słuchanie muzyki aż do 24 godzin zapewni Ci niezwykle wytrzymała bateria. Dodatkowo jedynie 15 minut ładowania zapewni Ci około 3 godzin słuchania muzyki lub ponad godzinę rozmów. To się nazywa najwyższa jakość pracy. Słuchawki Apple AirPods MMEF2ZM będą z Tobą zawsze i wszędzie, gotowe do użycia, szybko, komfortowo i z niesamowitym brzmieniem.